Dzień dobry. Dzisiaj przyjrzymy się twórczości Paula Gauguin, malarza i rzeźbiarza, przedstawiciela postimpresjonizmu żyjącego w latach tysiąc osiemset czterdzieści osiem do tysiąc dziewięćset trzy. Paul Gauguin, a właściwie Eugène Henri, urodził się w tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku w Paryżu. Wkrótce jego rodzina wyemigrowała do Peru. Ojciec artysty, który zmarł podczas podróży morskiej, był przeciwnikiem Ludwika Napoleona, stąd decyzja o wyjeździe. Po paru latach Paul wraz z rodziną przeniósł się do Orleanu, gdzie uczył się w szkole zakonnej. Później wraz z rodziną powrócił do Paryża. Tam miał problemy z przejściem z języka hiszpańskiego na francuski. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym roku zdecydował się zostać marynarzem. Po ukończeniu służby wojskowej został zatrudniony u maklera Bertina. W tym okresie zainteresował się sztuką. Początkowo malarstwa uczyła go córka jego opiekuna prawnego. Matka zmarła parę lat wcześniej. Później uczęszczał na kursy malarstwa w Akademii Colarosiego. Paul Gauguin poślubił Dunkę, z którą miał piątkę dzieci. W tamtym okresie, w latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt trzy do tysiąc osiemset siedemdziesiąt cztery, malował martwe natury, pejzaże. Początkowo w obrazach dominowała ciemna tonacja, zieleń, brązy. Od Camille Pissarro przejął zamiłowanie do malowania w plenerze, brał udział w wystawach impresjonistów. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku stracił pracę i postanowił poświęcić się całkowicie malarstwu. Jednak jego sztuka nie spotykała się ze zrozumieniem we Francji. Wkrótce opuścił rodzinę, a w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym wyruszył do Bretanii, do miejscowości Pont-Aven. Tam malował licznie przedstawienia Bretonek, krajobraz bretoński. W twórczości największą rolę odgrywał syntetyzm, upraszczanie form. Artysta stosował płaską plamę barwną czystego koloru, wyraźny, linearny kontur. Jego dzieła były pozbawione tradycyjnego światłocienia, nawiązywały do prymitywizmu. Podczas jego pobytu w Pont-Aven powstał obraz olejny Żółty Chrystus, namalowany jesienią w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym. Inspiracją stał się krucyfiks w kościele w Tremalo. Obraz ten jest dziełem naznaczonym dwuznacznością, napięciem między rzeczywistością, postaciami kobiet, sceną ukazującą codzienność, a wyobraźnią, sceną biblijną, Chrystusem ukrzyżowanym. Obraz ten znajduje się też na innym dziele, na autoportrecie z żółtym Chrystusem namalowanym w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt jeden. Ukazuje on dwa ostatnio wykonane przez artystę dzieła, z których był dumny. Miały pokazać one jego podwójną naturę, uduchowioną, europejską oraz pierwotną, dziką, widoczną zwłaszcza w twórczości zafascynowanej egzotyką zamorskich krajów. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku artysta wyruszył do Polinezji i po trwającej ponad dwa miesiące podróży osiedlił się na Tahiti, gdzie miał nadzieję uciec od cywilizacji.
Tam żył wśród ludności, opisywał maoryskie obyczaje, poznał Tehaamanę, młodszą od niego o trzydzieści lat dziewczynę, z którą żył, którą uwieczniał licznie na obrazach. W kolejnych latach młode, czternastoletnie dziewczyny z egzotycznych krajów wielokrotnie zostawały jego modelkami, partnerkami, matkami jego dzieci. Twórczość z czasu spędzonego na wyspach charakteryzuje się większą intensywnością kolorów, prostotą kompozycji. Niestety nie podobała się ona publiczności europejskiej. Najbardziej znanym obrazem z tego okresu jest ten pod tytułem Skąd przychodzimy, kim jesteśmy, dokąd zmierzamy z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Jest to alegoryczne, największe dzieło podsumowujące przemyślenia i poglądy Paula Gauguin. Należy je czytać od prawej do lewej, rozpoczynając od postaci śpiącego dziecka, a kończąc na siedzącej, starszej, zmęczonej, zrezygnowanej kobiecie, świadomej nieuchronnej śmierci. Pomiędzy nimi na tle krajobrazu wyspiarskiego, wulkanicznych gór znajdują się inne postacie, pojedyncze lub w grupach, młodsze i starsze. Symbolizują one etapy życia ludzkiego. Całość dopełnia posąg niebieskiego bóstwa i liczne zwierzęta, w tym biały ptak trzymający jaszczurkę w szponach. Obraz ten został odczytany jako konfrontacja natury z cywilizacją, instynktu z rozumem, jako metafora życia ludzkiego, rozważania na temat sensu istnienia. Paul Gauguin został w tysiąc dziewięćset trzecim roku skazany za obronę rdzennych mieszkańców na karę więzienia. Wkrótce zmarł na zawał serca po zażyciu zbyt dużej dawki morfiny, której używał do złagodzenia bólu. Chorował od wielu lat. Miał problemy z alkoholizmem, słabe serce, syfilis. Dla malarstwa Paula Gauguin kluczowy, najważniejszy był czas, który artysta spędził na egzotycznych wyspach Oceanu Spokojnego, z dala od cywilizacji. Dzieła, które tam powstały, wyróżnia prostota oraz intensywność barw. Są one pełne symboliki, alegorii, metafor. Malował portrety rdzennych mieszkańców, nagie kobiety, posągi bóstw.
Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku i zapraszam Was do obserwowania naszych mediów społecznościowych, Instagrama, Facebooka oraz do subskrypcji tego kanału. Do zobaczenia w następnych odcinkach.